Czy lubicie powieści obyczajowe, a w zasadzie sagi z dużą ilością bohaterów? Ja osobiście myślałem, że się w nich nie odnajdę, w tego typu powieściach, że przytłoczy mnie ilość bohaterów, bo nie wiem, czy znacie taki serial jak Dark, gdzie postaci było tak dużo, pojawiały się w każdym odcinku praktycznie nowe postacie, które coś wnosiły do historii, że można było się pogubić. I bardzo podobnie jest z książką o Miki Liukkonena, w której jest chyba ponad sto postaci, z tego co dobrze pamiętam, szczególnie że na początku jest bardzo, bardzo rozległy spis postaci, gdzie wszystko jest wytłumaczone, więc można do niego wracać. Ale o czym jest książka? Moim zdaniem jest to mega epickie dzieło, e, które zaskoczyło mnie tym, że skupia się tak naprawdę na zwykłych postaciach, na zwykłych osobach, które coś wnoszą, jakby które przeżywają swoje własne e, życie, więc e, tak naprawdę właśnie są zwykli ludzie w niezwykłych wydarzeniach, często ekstremalnych, e, często postacie, które mają nerwice, obsesje, e, przytrafiają mi się irracjonalne zjawiska, a to wszystko ubrane w, taką, w takie ramy siedmiu dni, tygodnia. Tygodnia, w którym bardzo dużo różnych rzeczy się wydarzy bohaterom. Tam wszystko się przeplata ze sobą, wszystko się gdzieś tam łączy, poznajemy relacje, poznajemy przeszłość, teraźniejszość postaci, co sprawia, że tą książkę, mimo dosyć sporej objętości, bo jest tu prawie tysiąc stron, czyta się bardzo przyjemnie, bardzo płynnie, bardzo lekko, dzięki czemu mamy szansę nie być przytłoczeni tą ilością, a jednocześnie jesteśmy w stanie się połapać w tych wszystkich postaciach i kim one są i co wnoszą do opowieści. Miki Liukkonen już no, odszedł, nie żyje, w sensie z tego co pamiętam, to chyba nawet popełnił samobójstwo, ale nie jestem pewien, więc musiałbym to sprawdzić, nie zapisałem sobie tego. Więc jest to jego tak naprawdę finalne dzieło, a jest niesamowite i w sumie nie znałem wcześniej nic tego autora, mało mam wspólnego z tego typu literaturą i tym razem znowu się cieszę, że tego typu dzieło od wydawnictwa Insignis do mnie dotarło i że wydawnictwo podjęło się przetłumaczenia i wydania na polskim rynku. Dajcie znać, czy czytaliście i czy lubicie tego typu powieści.